Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Jak to Marta Shopping, to kupujemy. Oczywiście będę Wam pokazywać zakupy i nie tylko, także zapraszam. Zostawcie łapeczki, subskrypcję kanału, jeśli Was taka tematyka ciekawi. Trafiłam przez przypadek, wracając z Monachium do niemieckiego TK Maxxa. Właśnie tu mam torbę, <laughs> do której spakowałam swoje zakupy. Co tam trafiłam ciekawego? Przegląd, właśnie żałuję, że nie zrobiłam troszeczkę filmików, bo nie było czasu. Prosto ze sklepu. Dużo, dużo, naprawdę dużo sportowej odzieży. Właśnie mąż kupił sobie sportową kurtkę, taką nieprzemakalną z firmy New Balance. No, dużo biżuterii również było, torebki, ale mały wybór, plecaki bardzo fajne właśnie z firmy DKNY. DKNY, dobrze powiedziałam, <laughs> Donna Karan New York. Co tam ciekawego, z Juicy Couture były też takie małe, fajne torebeczki, no ale żadna nie wpadła mi w oko. Od Michaela Korsa było parę rzeczy, klapki Versace, takie czarne, męskie, typowe. No nic ciekawego tam właśnie nie trafiłam. <laughs> Co ciekawe, zobaczcie, jaki paragon mi dali. TK Maxx, TK Maxx, ale czerwony. No takiego paragonu to jeszcze nie widziałam. Nie spotkałam się z czerwonym paragonem, także chyba sobie go zachowam na pamiątkę. <laughs> A co kupiłam ciekawego? Z biżuterii trafiły mi się bardzo fajne kolczyki, bo zbieram właśnie taką biżuterię bardziej właśnie księżyc, słońce, taka mistyczna, magiczna. Także od razu jak je zobaczyłam, to wzięłam. Kosztowały na przecenie 8 euro. Tutaj mamy jakąś starą cenę. Nie, nie mamy innej ceny, także 8 euro za kolczyki. No troszeczkę drogo, wiadomo, ten sklep. Deborah Milano, taki zestawik. Myślę, że to chyba wszystkie są właśnie te zestawy jeszcze świąteczne. Były wszystkie na wyprzedaży. Z kosmetyków Wam powiem też nic ciekawego nie było. Były przebrane, kolorowe kosmetyki. Perfumy też, tam Christina Aguilera, takie no nieciekawe jak dla mnie, także nic mi się nie trafiło niestety. Tu mamy zestaw Deborah Milano, eyeliner oraz maskara. Do przetestowania wzięłam, nie miałam jeszcze z tej firmy żadnej maskary. Do tego jest jeszcze załączona w tym zestawie kosmetyczka gratis. No i dwa zestawy, takie się skusiłam, było ich więcej w sumie. Juicy Couture było właśnie też z torebką większą, za 40 euro przecenione, też fajny, a ten zestawik mi się trafił z małą torebeczką, właśnie się zdecydowałam na tą mniejszą, gdzie mamy tu napis Juicy. Mamy taką torebeczkę na ramię, tutaj jest dołączony łańcuszek.
Do tego no taka kosmetyczka jakby albo torebeczka mała. Na lato będzie w sam raz. Tu mamy na karty na przykład takie przegródki. Tu mamy zapinaną na zameczek i z tyłu jeszcze jest również taka wkładeczka. Mi się spodobała ta mniejsza jako portfelik właśnie z breloczkiem i to jest taki jak już prezent na walentynki, bo takie mamy piękne serduszko, taki breloczek do zaczepienia gdzieś, do torebki na przykład. O. Także to mi się spodobało, więc wzięłam ten zestaw. Tu mamy napisy, no i taką kartkę. Tu mamy na karty dwie przegródki. O, i na zameczek zapinane. I z drugiej strony to samo. Także do jakiejś torebeczki można sobie przypiąć lub wrzucić. W takim ładnym opakowaniu kosztowało 70 dolarów prawie taki zestaw, a ja zakupiłam go za 24 euro. No i drugi zestawik DKNY, Donna Karan New York. Również powiecie, a po co Ci dwa takie zestawy? No ale to jest taki wzór bardziej elegancki, stonowane kolory, nie takie różowe. I kosztował on 40 euro na przecenie. Oryginalną cenę chyba tu nie będzie, ale to było za pół ceny, czyli też pewnie 70 lub 80 dolarów czy euro. Tu niestety też nie ma ceny, żeby pokazać. No szkoda. No i mamy też taką wkładeczkę na karty, z tym, że tu już nie ma zameczka. Mamy tylko takie przegródki, dwie z tej strony i z tej. I do tego takie etui turystyczne zapinane na taki zatrzask, gdzie chowamy sobie dokumenty oraz na przykład jako portfel może nam to służyć. Prędzej jako portfel właśnie będę tego używać. Mamy przekładeczkę tutaj, przegródkę na jakieś dokumenty. Tu mamy na zameczek jako portfelik. Oj, teraz mi się tu, to jest zabezpieczone, tu przyłączone, tak więc nie otworzę, ale mamy tu też na karty kolejna przegródka i tutaj też możemy sobie wsunąć dwa również dokumenty jakieś. Także to jest taki turystyczny, jak tu pisze, travel Walet medium. Był również większy, chyba z większą kosmetyczką, taką za 60 bodajże euro, ale nie było tej dodatkowej malutkiej, którą można sobie przypiąć do tego portfelika. Także na to się skusiłam w TK Maxxie niemieckim. Jestem bardzo ciekawa, co znajduje się w TK Maxxie austriackim. Jeśli Wy też jesteście ciekawi, nagram Wam filmik prosto ze sklepu. Zostawcie łapeczkę, jeśli będzie dużo łapek, lecę do najbliższego TK Maxa w Austrii i nagrywam film właśnie dla Was. A jeszcze jeśli chodzi o ten zestaw, zobaczmy, jak on wygląda. Tu mamy kosmetyczkę taką fajną, zimowa, ta zimowa akurat na teraz, bardzo fajna. I do tego mamy tak dołączony ten eyeliner i maskarę. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny filmik. Nie zapomnijcie o łapeczce, komentarz, co Wam się spodobało, czy lubicie i robicie zakupy w TK Maxx. Jestem bardzo ciekawa. Do zobaczenia na kolejnym filmiku. Do zobaczenia, cześć!